Proszę zrozumieć, jaka to była sytuacja. Partia jeszcze rządziła. A tu zaczynało się coś nowego. Kto na dobrą sprawę, kto mógł wiedzieć, <laughs> że to się potoczy tak, jak się potoczyło? Bo tym bardziej, że to był Sejm kontraktowy. Sami panowie wiecie, co to znaczy kontrakt. No, może być, a może nie być. I w związku z tym, no trzeba powiedzieć, że no, bardzo dużo zaangażowania. Ja naprawdę miałem wielki podziw dla tych ludzi, którzy byli w terenie i ci, malutcy tam na dole, ci najwięcej pracowali. Solidarność, która powstała, to była w Łomży, była w Zambrowie, w Wysokim Mazowiecku, prawda? Była w takich większych miastach. A co było na wsiach? Na wsiach nic nie było. Związek Zawodowy Solidarność Rolników Indywidualnych był w powijakach w tym czasie. I chodziło głównie o zagospodarowanie tego elektoratu właśnie między innymi na wsi. Cała grupa ludzi solidarnościowych pomagała mi w tym, bo przecież trzeba było dowieść plakaty. Te plakaty trzeba było rozwieźć w teren. Tam w terenie trzeba było je powiesić z tych kandydatów, którzy będą startować do Sejmu i Senatu, żeby wiedzieli, kto to jest. Trzeba było przedstawić tych ludzi życiorysy. Zanim doszło do sytuacji takiej, że ci kandydaci, że tak powiem, zostali wpisani na listę, no zaczęła się, tak powiem, taka rozgrywka i walka między ludźmi, kto ma być. Kto ma być kandydatem do Sejmu i Senatu. No i tak żeśmy rozglądali się, oglądali i tak dalej. No, padło na te nazwiska, które w pierwszej, że tak powiem, wersji były. To znaczy się został nim Lech Kozioł. Z Warszawy był pan Ryszard Reif. Do Sejmu z ramienia Solidarności Rolników Indywidualnych. Mówię, oni byli jeszcze w powijakach, ale tak to wyszło, że bo tak żeśmy doszli do wniosku, że jednak rolnik powinien reprezentować również nasz region w Sejmie ze względu na to, że no, teren wybitnie rolniczy. No to powinien być jeden z rolników. No i został nim pan Ryszard Kreszewski z Święcka Wielkiego. To wiem, że to Święck Wielki to się nazywa, to miejscowość, obok Wysokiego Mazowiecka, i Marek Rutkowski z Zambrowa. Chcę powiedzieć, że bardzo dużą pomoc żeśmy otrzymali od księdza Czesława Oleksego.
I, że tak powiem, ja osobiście z nim zjeździłem całe województwo od wschodu na zachód, od północy na południe, przedstawiając kandydatów i, że tak powiem, opiniując ich, kto to jest. Chodziło o to, jak już powiedziałem wcześniej, żebyśmy dotarli do jak największego elektoratu właśnie na wsi. Ponieważ nie było, to Solidarność rolników indywidualnych nie była jeszcze dokładnie, że tak powiem, zorganizowana i oni nie mieli wiadomości po prostu, kto to jest i dlaczego i co i jak. Były takie sytuacje, że do domu przychodziłem na 3 godziny wyspać się, 3 godziny, 2 godziny i z powrotem. Tyle było pracy i tyle było po prostu zabiegania o wszystkie detale i drobiazgi, bo tutaj było tak, że tam gdzieś plakaty się nakleiło, za 2-3 godziny plakatów już nie było, bo ktoś je zerwał. Takie sytuacje były. Na okrągło, że tak powiem, trzeba było te plakaty uzupełniać. A co zrobić? Telefon, a co zrobić z tym, a co zrobić z tamtym sytuacją? No i to trzeba było na bieżąco być. Ja po prostu niektóre rzeczy no nie mogły wymknąć się spod kontroli, chcąc, żeby te wybory prawidłowo przebiegły. Mogę powiedzieć również i o dużym zaangażowaniu poszczególnych ludzi tu w mieście. Miałem nawet taki przykład człowieka, który, że osoba niepełnosprawna, na wózku, że tak powiem, się poruszał i on pomógł mnie również nam rozwieść plakaty po terenie. I rozwieszał sam osobiście. Osoba niepełnosprawna. Także zaangażowanie ludzi, tych, którzy, że tak powiem, no, trochę coś niecoś już przeczytali na temat tych wyborów i mieli świadomość, co to będzie, była bardzo duża. Myśmy nie myśleli o Unii, myśmy myśleli o demokracji, takiej tej mini demokracji, tej na dole, tej malutkiej, żeby ludzie mieli coś do powiedzenia na ten temat i że jeśli ja idę, prawda, wybierać, mogę kogoś wybierać, to ja z tego sąsiada czy tamtego sąsiada będę wybierał, a nie ktoś mi przywiezie kogoś tam i powie, ty musisz na tego głosować. No bo tak kiedyś było. Wtedy się przywoziło. I o to nam chodziło. I głównie o to, tylko i wyłącznie, żeby ludzie mieli coś do powiedzenia na ten temat. Żeby po prostu była możliwość wypowiadania się swobodna w każdym jednym temacie. Bo przecież nie było kiedyś tak, że można było się swobodnie wypowiadać. To, że plakaty były zrywane, to czyja to jest zasługa? I kto je zrywał?
To, że na bieżąco trzeba było je przyklejać i część ludzi, która już wcześniej co powiedziałem, dlaczego mi żeście na witrynę zakleili, dlaczego żeście mi przykleili tego pana na płocie, prawda, albo na tej wystawie. Ja sobie tego nie życzę. Dlaczego? Dlatego, że była obawa jeszcze przed komuną. Że to niby będzie, ale komuna wróci. No niestety, takie było odczucie. I chcę powiedzieć, że nasze zaangażowanie szło w tym kierunku, ażeby, że tak powiem, tych, którzy przez ileś tam lat przy korycie byli, żeby ich odsunąć. Z perspektywy czasu chcę powiedzieć, że to zostało zrobione bardzo dobrze. I dobrze, że tak poszło. Ale musimy pamiętać o jednej rzeczy. Musimy rozdzielić politykę od gospodarki. To, że polityczne nam się udało przez te 25 lat, bo to 25 lat, to nie znaczy, że wszystko nam się udało w gospodarce. Warto było się wtedy zaangażować i wcale tego nie żałuję. Chociaż powiem szczerze, że nic z tego osobiście nie uzyskałem. Nic, absolutnie nic. Jak pracowałem, tak musiałem pracować. A były sytuacje takie, że tuż przed odejściem na emeryturę miałem kłopoty z pracą właśnie z tych względów. Wręcz mi powiedziano w niejednym zakładzie: panie, wie pan, żeby pan nie był w Solidarności, żeby pan nie zakładał Solidarności, to może by pan pracował. Po tylu latach, to był rok jak od 2010-11. Po tylu latach ludzie potrafią pamiętać, że ja zakładałem Solidarność, żeby mnie nie zatrudnić, bo a nuż tam coś. Czyli o co tu w tym wszystkim chodzi? Gdzie ci ludzie jeszcze są? Proszę zobaczyć, jaka mentalność ludzka jest. No musiałem dopracować. No kto, nie będę tutaj wymieniał, gdzie... W każdym razie do emerytury dociągnąłem. Jestem na emeryturze w tej chwili. Nigdzie nie pracuję.